Tak, na drugim etapie Rafał Majka, U A E Team Emirates. Rafał, chyba przede wszystkim najważniejsze jest to, że dobry etap dla waszej drużyny, trzy miejsca w pierwszej dziesiątce.
Um, mogło być troszkę lepiej. E, Christian e, moim zdaniem zafiniszował troszeczkę za szybko. E, powinien czekać, bo byliśmy wyprowadzeni bardzo dobrze e, przed czterysta pięćset metrów do, do mety. Mógł poczekać jeszcze dwieście metrów, ale, ale młody kolarz e, uczy się, jeszcze może wygrać ten wyścig.
Jeżeli chodzi o dzisiejsze punkty do klasyfikacji generalnej, no to jest, myślę, dobrze, natomiast wszyscy eksperci mówią, że ten najtrudniejszy etap przed wami jutro, tak?
E, ja myślę, że wyścig dopiero się jutro rozpocznie, a będą duże kasowania, bo są mało sekundowe straty, także my mamy trzech kolarzy w dziesiątce, ale to nas wcale nie satysfakcjonuje, żebyśmy byli w dziesiątce, tylko chcemy wygrać ten wyścig, a nie wiadomo z którym kolarzem, ale mamy być z przodu.
Jeszcze a propos dzisiaj, takim waszym największym zmartwieniem było to, jaka, ta, jaka pogoda będzie. Ten peleton też się rozciągał, trochę wiatru. No najważniejsze, że było bezpiecznie na finiszu i przed tym deszczem zdążyliście.
Tak, udało się nam, że właśnie przez nie padało, także e, zjazd był w miarę niebezpieczny, także lepiej pogoda wytrzymała, więc jesteśmy zadowoleni.
No to czekamy na was jutro. Bardzo dziękuję. Rafał Majka, dzisiaj dziesiąte miejsce.
Tak, rzeczywiście deszcz wstrzymał.